Mazda 6 była wyposażona w trzy benzynowe czwórki. Wszystko atmosferyczne, bez turbin. Silniki są niezwykle proste i pomysłowe. Silniki pierwsze 8 i drugie 0 są na ogół zapożyczone z Mazdy 6 pierwszej generacji. 2,5-litrowy silnik wyrósł ze starego silnika 2,3-litrowego. Jeśli nie będziesz oszczędzać na oleju silnikowym, silniki te bez problemu przebędą 500 tysięcy kilometrów. Jeśli zaoszczędzisz pieniądze, olej pojawi się z powodu zapieczonych pierścieni tłokowych, a silnik może obrócić tuleje. We wszystkich tych silnikach okresowo przepływa olej przez uszczelkę pokrywy zaworów L501 10 23 0, uszczelki gniazda świecy zapłonowej oraz, z wyjątkiem silnika pierwszej 8, przez uszczelkę elektromagnesu przesuwnika fazowego. Rzadziej wycieki oleju występują wzdłuż uszczelki wymiennika ciepła nad filtrem oleju. Okresowo ulegają awarii poduszki podporowe silnika, zwłaszcza prawa hydrauliczna. Może po prostu wyciekać z niego olej, ale częściej drgania i wstrząsy pojawiają się po prostu w karoserii podczas zmiany biegów lub wciśnięcia, zwolnienia pedału gazu. Po zużyciu wspornik górny ze stopu metali lekkich dosłownie opiera się na gumowej podkładce wspornika. Oryginalna poduszka GS1 G39060G będzie kosztować $130. Raz na 50 tysięcy kilometrów trzeba będzie wyczyścić czujniki ciśnienia bezwzględnego i przepływomierz. Te środki pomiaru obciążenia silnika znajdują się we wszystkich benzynowych czwórkach Mazdy 6. Wraz z nimi należy wyczyścić przepustnicę. Jeśli zabrudzą się zbyt szybko i mocno, oznacza to zatkany układ wentylacji skrzyni korbowej. Kolektory dolotowe tych silników posiadają klapy wirowe, których oś oddziela siedzenia. Wtedy oś zaczyna wibrować i szeleścić. A jeśli zawór sterujący siłownika klapy wirowej ulegnie awarii, przestaną się otwierać, a silnik się zadławi. Silniki wolnossące o pojemności 2 i 2,5 litra wyposażone są w system zmiany długości kolektora dolotowego, w którym z biegiem czasu wyłamuje się drążek napędowy amortyzatora lub następuje awaria zaworu sterującego siłownika. W takim przypadku moc silnika również spadnie. Napęd rozrządu tych silników wykorzystuje łańcuchy piórowe, które wytrzymują ponad 200 tysięcy kilometrów. Należy pamiętać, że jeśli właściciel doprowadzi te silniki do punktu zużycia oleju, wówczas warto dokonać lekkiego remontu z wymianą pierścieni tłokowych i obowiązkowym pomiarem cylindrów. Taka modernizacja silnika będzie kosztować około $700. Czasami pomocna może być dekarbonizacja silnika. Czasami w sprzedaży są Mazda 6 z turbodieselami własnej produkcji. Z reguły są to kombi importowane z Europy. Silnik o pojemności 2 litrów odziedziczono po szóstce pierwszej generacji, od 2010 roku zastąpiono go silnikiem o pojemności 2,2 litra. Obydwa turbodiesle nie są złe, ale wymagają rozwiązania problemu filtra cząstek stałych i ostrożnego obchodzenia się z układem paliwowym Denso.
Mamy szczegółowe recenzje obu tych silników. Mazda 6 z silnikiem 1,8 litra została wyposażona w bezawaryjną 5-biegową skrzynię biegów. Skrzynia biegów jest manualna, pozostałe silniki są łączone z 6-biegową mechanika. Radzimy monitorować poziom oleju w tej skrzyni biegów, ponieważ przepływa dość aktywnie przez foki. W rezultacie synchronizatory mogą pękać. Dwupedałowe Mazda 6 są wyposażone w 5-biegowy układ kierowniczy. Automatyczny FNR5 FS5AL, który został stworzony przez inżynierów Forda. Przekaz ten dotarł do drugiego pokolenia, szóstki, bez chorób dziecięcych. Rzadko zdarzało się zużycie wspornika tylnej osłony bębna zwrotnego, a taśma hamulcowa stała się trwalsza. Ten automat wytrzymuje ponad 200 tysięcy kilometrów, ale aby wydłużyć jego żywotność, po prostu wymieniaj w nim płyn przekładniowy co 50 tysięcy kilometrów, najlepiej poprzez zdjęcie miski i wymianę filtra. W Mazdzie 6 z automatyczną skrzynią biegów płyn przekładniowy często przedostaje się do układu chłodzenia silnika. Automatyczna chłodnica chłodząca jest wbudowana w dolną część głównej chłodnicy i zanurzona w kąpieli z płynem niezamarzającym. Sam grzejnik jest podłączony do rur za pomocą gwintowanych złączek. Złączki przepływają przez gwinty po stronie chłodnicy, po czym płyn przekładniowy wlewa się prawie swobodnie do głównej chłodnicy ze środkiem przeciw zamarzaniu. Jeśli jedno z złączek odpadnie z obudowy chłodnicy, do automatycznej skrzyni biegów może przedostać się płyn niezamarzający. W takim przypadku poziom cieczy w zbiorniku wyrównawczym będzie, jak to się mówi, pod korkiem i z emulsją. Podczas pracy skrzyni biegów pojawią się kopnięcia i drgania, a następnie pojawią się błędy. W rezultacie będziesz musiał wymienić główną chłodnicę, przepłukać układ chłodzenia i automatyczną skrzynię biegów. Jeśli automat poważnie upije się środkiem przeciw zamarzaniu, wówczas wszystkie sprzęgła będą musiały zostać wymienione. Materiał cierny pęcznieje od glikolu. Bardziej niezawodnym sposobem rozwiązania problemu jest zainstalowanie osobnej chłodnicy do automatycznej skrzyni biegów chłodzonej powietrzem. Kupując i eksploatując Mazdę 6 należy zwrócić uwagę na stan przekładni kierowniczej. Objawy są tutaj jasne, kierownica obraca się z ogromną siłą. Jeśli jesteś już właścicielem Mazdy 6, stale monitoruj stan osłon drążków kierowniczych. To z powodu dziur, pęknięć lub słabej kompresji umiera elektryczna przekładnia kierownicza tego samochodu. Wszystkie słabe punkty dają o sobie znać podczas deszczowej pogody. Tutaj silnik elektryczny jest umiejscowiony wokół samej zębatki, co oznacza, że przez otwory w butach, szczególnie w lewym bucie, woda ma bezpośredni dostęp do silnika elektrycznego i jego łożyska. Jeśli wzmocnienie całkowicie zniknie, oznacza to, że korozja zabiła i zablokowała łożysko wirnika. Jeśli wzmocnienie działa tylko w jednym kierunku, oznacza to, że woda uszkodziła stojan.
Czasami wzmacniacz elektryczny wyłącza się okresowo, ale to dopiero początek jego końca. Przekładnie kierownicze Mazdy 6 są dziś pomyślnie odnawiane, łożysko jest w sprzedaży, można też kupić używany drążek kierowniczy. Jest jeszcze jeden problem z przekładnią kierowniczą Mazdy 6, jego objawy są następujące: wspomaganie kierownicy działa normalnie, ale podczas jazdy samochód ciągle ściąga w prawo. Ponadto dryft występuje w wyniku odchylenia kierownicy. Albo wydajność wzmacniacza elektrycznego spada, albo wzmocnienie staje się nierówne podczas skręcania w lewo lub w prawo. Czasami EUR niezależnie obraca kierownicę maksymalnie w prawo. Wszystko to wskazuje na problem z czujnikiem momentu obrotowego. Montuje się go nad zębatką na wale kierownicy. Problemem jest pojawienie się pęknięć na tulei prowadzącej czujnika momentu obrotowego. Uderzenia z dziur łamią plastikowy uchwyt tulei, a z biegiem czasu po prostu się zużywają. Możesz skalibrować drążek kierowniczy, objawy znikną, ale po pewnym czasie pojawią się ponownie. W takim przypadku będziesz musiał zainstalować nieoryginalny zestaw naprawczy, który będzie kosztować $480. Według oryginału czujnik momentu obrotowego nie jest sprzedawany oddzielnie od drążka kierowniczego. W sprzedaży pojawiły się także nieoryginalne tuleje za $60. I wydaje się, że za ich pomocą można rozwiązać problemy z przekładnią kierowniczą. Aby wymienić tuleje, trzeba będzie zdemontować szynę. Z przodu zawieszenie Mazdy 6 ma po dwa wahacze na każdym kole. Przegub kulowy wahacza został zapamiętany zarówno przez właścicieli, jak i serwisanta jako skrzypiący dźwięk, który pojawiał się już po przejechaniu 50 tysięcy kilometrów. To skrzypienie nie oznacza zużycia kuli. Aby przedłużyć jego żywotność, rzemieślnicy wywiercili otwór pod przegubem kulowym i wkręcili smarowniczkę, czyli tak zwany zawór do podawania smaru. Tak nasmarowane i konserwowane kulki służą długo i cicho. Nowe wahacze w Maździe 6 są drogie, dolny kosztuje ponad $400, górny około $130. Ciche bloki do nich można kupić osobno tylko od nieoryginalnych producentów. Ale ogólnie przednie zawieszenie wytrzymuje bardzo długo. Rozpórki stabilizatora są gotowe do przejechania ponad 100 tysięcy kilometrów, ale żywotność tulei jest nieco skromniejsza. Tylny trójdźwigniowy nie będzie wymagał napraw do 150 tysięcy kilometrów. Tutaj jako pierwsze pękły ciche bloki ramion wleczonych. Oprócz dźwigni nie ma oryginalnych cichych bloków, ale samą dźwignię można kupić za $80. Łożyska przedniego koła Mazdy 6 zostały wymienione w ramach gwarancji, ponieważ okazały się słabe. Jeśli będziesz musiał je wymienić, pamiętaj, że mają dokładnie taki sam rozmiar, jak w Maździe 6 pierwszej generacji. Zawierają jednak taśmę magnetyczną, która służy do odczytu prędkości czujników ABS. Oznacza to, że łożyska kół muszą być zamontowane prawidłowo, stroną z plastikową osłoną taśmy magnetycznej skierowaną na zewnątrz.
W przeciwnym razie zaświeci się błąd ABS. Zaciski hamulcowe, zwłaszcza tylne, w wielu samochodach cierpią z powodu wilgoci przedostającej się pod osłony prowadzące. Radzimy dokonywać ich przeglądu przy każdym przeglądzie, aby nie mieć problemów z regeneracją zacisków i montażem zestawu naprawczego. Mazda 6 pierwszej generacji potrafi sama się poddać recyklingowi, rdzewieje bardzo szybko, nawet szybciej i głośniej niż Opel. Ale szóstka drugiej generacji uniknęła rudowłosego wstydu swojego poprzednika. Odporność antykorozyjna nadwozia jest bardzo przyzwoita, nie ma się co martwić pojawieniem się i intensywnym rozwojem plam korozyjnych. Ale nadal warto dokładnie obejrzeć ciało. Jeśli na panelach zewnętrznych i wewnętrznych pojawi się podejrzana ilość rdzy, najprawdopodobniej jest to oznaka wypadku. W Mazdzie 6 często pojawiają się problemy z korektorem soczewki reflektorów. W takim przypadku na tablicy wskaźników zapala się błąd AFS i oczywiście kąt pionowy reflektorów nie jest regulowany automatycznie. Problem polega na tym, że uszkodziły się czujniki położenia ciała lub ich drążki uległy uszkodzeniu. Istnieją dwa czujniki położenia nadwozia, przedni i tylny, montowane na ramach pomocniczych i połączone z wahaczami. Obecnie w sprzedaży jest mnóstwo ofert, zarówno nieoryginalnych prętów stalowych zamiast oryginalnych plastikowych, jak i samych czujników. Należy pamiętać, że czujnik położenia ciała można łatwo sprawdzić. Jego złącze ma trzy styki. W związku z tym do lewego pinu przykładamy napięcie odniesienia 5 V, a prawy podłączamy do minusa. Podłączamy multimetr do minusa źródła i do środkowego pinu. Gdy pręt się obraca, napięcie sygnału powinno wahać się od 0,5 do 4,5 V. W Mazdzie 6 drugiej generacji przed zmianą stylizacji, klosze świateł przeciwmgielnych są doskonałym celem dla kamieni. Światła przeciwmgielne pękają lub ulegają silnemu zarysowaniu. Nowe światła przeciwmgielne GS1D51690B kosztują $100, nieoryginalne lub używane są o połowę tańsze. Możesz kupić nieoryginalne klosze szklane, $7 za sztukę, i ponownie je przykleić. Z biegiem czasu tylne światła Mazdy 6 zaczynają się pocić od wewnątrz. To znak, że znajdujące się za nimi piankowe uszczelki są już zmęczone i wycieka z nich woda, która może również spłynąć do bagażnika. Uszczelek już dawno nie ma w sprzedaży, nie ma zamienników. Dlatego będziesz musiał albo zrobić je sam, albo zbudować stare za pomocą silikonu. Mazda 6 drugiej generacji, podobnie jak jej poprzedniczka, potrafi zaskoczyć szumem fal. Będzie to odgłos rozpryskiwania się wody na progach nadwozia. Woda dostaje się tam poprzez dreny od góry i z przodu, za okładzinami błotników. Ale woda musi spływać z progów przez kilka otworów drenażowych. Jeśli nie spłynie, oznacza to, że odpływy są zatkane gruzem.
Będziesz musiał przełamać blokady. Z progów poprzez otwory technologiczne woda może przedostać się do kabiny pod dywanik i zamoczyć skrzynkę bezpieczników, która znajduje się na dole lewego przedniego słupka. Zdarza się, że z powodu wilgoci i korozji w urządzeniu pojawiają się błędy elektroniczne. Na przykład system stabilizacji może się wyłączyć. Woda może przedostać się do kabiny również poprzez uszczelki otworów technologicznych w panelu silnika, przez które przeciągane są wiązki elektryczne. Jeśli jednak w bagażniku pod ziemią pojawi się woda, trzeba będzie zdjąć zderzak i wymienić białe klipsy znajdujące się z tyłu nadwozia lub pokryć je silikonem. Rzadziej woda dostaje się do bagażnika przez kratki wentylacyjne za bokami zderzaka. Nie ma chyba samochodów, w których nie pękają przewody w wiązce bagażnika. Mazda 6 nie jest wyjątkiem. Przewody pękają w miejscu zgięcia wiązki przewodów. Następnie elementy elektryczne zamontowane w pokrywie bagażnika zostają wyłączone. Podświetlenie może zgasnąć, może nastąpić utrata zasilania zamka bagażnika, a wówczas pokrywa bagażnika nie będzie się otwierać. W Mazdzie 6 sedan i liftback przycisk blokady bagażnika jest wbudowany w centralne światło stopu i zakryty gumową osłoną. Kiedy nasadka pęknie, wilgoć przedostanie się do zamknięcia stykowego tego przycisku. W takim przypadku przycisk nie działa za pierwszym razem, może też działać losowo. Radzimy nie martwić się o guzik i jego naprawę czy przyklejenie. Lepiej od razu kupić nowy, oryginalny za $33 GS1D56-8 DAP lub chiński odpowiednik za $15, a zapomnisz o tym problemie na wiele lat. Przez nasadkę przycisku rozrywającego, a także uszczelkę światła stopu, woda dostaje się do pokrywy bagażnika. Odbojniki do drzwi Mazdy 6 nie są zbyt trwałe. Ich plastikowe zatrzaski zużywają się po od 8 do 12 latach użytkowania, w wyniku czego drzwi zaczynają skrzypieć przy otwieraniu. Oryginalne ograniczniki GS1D58270E, GS1D58270 kosztują $25. W sprzedaży dostępne są również wymienne zaciski. Jednak w obu przypadkach konieczne będzie wymontowanie karty drzwi w celu wymiany lub serwisowania ograniczników. Kierowca i pasażer Mazdy 6 z przodu słyszą skrzypienie swoich siedzeń. W niektórych przypadkach siedzenia mogą się również obracać, cóż, prawie jak w klasyku VAZ. Ogólnie rzecz biorąc, podczas akcji wycofania inżynierowie Mazdy naprawili tę usterkę, ale nadal są samochody z tym problemem. Rzecz w tym, że w mechanizmie podnoszenia siedziska odpadają podkładki mocujące go do prowadnicy. Następnie tuleje jednego z czterech wsporników mechanizmu podnoszącego wyskakują z prowadnicy, a siedzisko opada na bok i zaczyna się kołysać. Zwykle dzisiaj właściciele radzą sobie z tym problemem radykalnie, albo przyspawają podkładki sprężyste do tulei, albo usuwają tuleje z mechanizmu podnoszącego i zamiast tego instalują śruby z nakrętkami samozabezpieczającymi. Jeśli na tablicy rozdzielczej pojawi się błąd dotyczący poduszek powietrznych, najprawdopodobniej jest to spowodowane słabym stykiem w złączu elektrycznym.
Trzeba przeczytać błąd, żeby dowiedzieć się, na którą poduszkę powietrzną narzeka ECU. A następnie zagnij styki w układach złączy elektrycznych. Czasami na desce rozdzielczej Mazdy 6 zapala się kontrolka DSC off, a jednocześnie nie działa blokada wybieraka automatycznej skrzyni biegów, to jest nie ma możliwości natychmiastowego przesunięcia wybieraka z pozycji parking. W tym przypadku problemem jest zużycie przełącznika pedału hamulca BN7N66490A, jest on montowany bezpośrednio nad pedałem. Lepiej od razu wymienić go na nowy, kosztuje tylko $15, a na długo zapomnisz o tym problemie. Podczas wymiany przełącznika pedału sprzęgła na wsporniku pedału sprzęgła mogą pojawić się ślady spawów lub pęknięcia. Jeśli podstawa wspornika jest pęknięta, pedał lekko się wypacza, mocno naciska i skrzypi. Nawet w Mazdzie 6 podgrzewane siedzenia czasami się wyłączają. Zwykle dzieje się tak w wyniku spalenia jednego z wątków. W tym przypadku pomaga kreatywna naprawa elementu grzejnego poprzez demontaż siedziska. A jeśli wskaźnik niskiego poziomu płynu w układzie spryskiwaczy przedniej szyby nie gaśnie na desce rozdzielczej Mazdy 6, zwykle winny jest pływak czujnika. Po prostu nie wyskakuje, więc kontrolka świeci się cały czas. Czujnik można wyjąć, uzyskując dostęp do zbiornika płynu spryskiwacza szyby przedniej przez prawy przedni błotnik. Czujnik wystarczy wyciągnąć z dna zbiornika. Następnie można go zdemontować i wyczyścić pływak. Rzemieślnicy radzą poprawić jego pływalność, wiercą od jednych do dwóch otwory w plastikowym pływaku, w który wkładana jest pianka lub pianka. Jeśli Mazda zacznie szumieć przy pracy silnika wentylatora, nie zdziw się. Ten ból nie jest tak powszechny, ale jest znany. Buczenie jest spowodowane tarciem w łożysku wentylatora, ale dodanie smaru nie zawsze pomaga wyeliminować buczenie. Niestety będziesz musiał zamontować nowy wentylator GS1D61B10. Oryginał kosztuje $180, ale w sprzedaży jest wiele zamienników za $60.